Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Kolorowy Rycerz, a to będzie nowa seria Minecraft na kolorowo. Tak, to stworzymy sobie świat. Gram oczywiście na jeden osiem nową. I tu popatrzymy liczbę lochów, damy dużo. Nie wiem, co to oznacza. Jeziora lawy wyłączymy. Rozmiary rzeki zmniejszymy, biomu też. Następna strona. Tutaj jak widzicie jest dużo różnych takich pierdół. Ruda węgla zmniejszę spawn. Do dziewięciu, tak, dziewięć. Ale za to zwiększę do dwudziestu trzech. Ruda złota powiększymy wysokość, byśmy nie musieli szukać w cave'ach tak nisko. A redstone'a nawet nieco zmniejszę. <laughs> Bo redstone'a nie lubię. Albo zwiększę, ale zmniejszymy jego próby spawnu. Ruda diamentu. Wysokość też damy no, taką dość dużą, ale próba spawnu zostanie jedna. Rozmiar spawnu też max osiem. I lazuryt. Lazuryt myślę nie jest rzeczą jakoś taką pro i w ogóle, więc możemy zwiększyć to. Ja go do niczego takiego nie używam. No idziemy dalej. Tu ja się wolę nie bawić. To wybierzemy może jakiś szablon. Wodny świat to nie za bardzo. Kraina wysp też nie. Roz, rozkosz grotołaza, górskie szaleństwo, susza. O, sól powodzie.
Powodzenia.
No, powodzenia. To my weźmy sobie może coś takiego jak powodzenie. I użyj szablonu. Ale albo mi się zdaje, albo
Nie.
tak jak myślałem. Zresetowało nam się. Musimy to naprawić. Wszystkie tu damy do sześćdziesięciu cztery. Dobra, może być sześćdziesiąt sześć. Tu będzie też dużo, ale rozmiar spawnu zmniejszę i próby spawnu zmniejszę. Ruda diamentu. To wiecie co, ja to ustawię, a wy poczekajcie.
Tak więc jesteśmy z powrotem. Tu mamy dostosowany, tu gotowe. Minecraft na kolorowo. To jest wyłączone oczywiście i stwórz nowy świat. O, i teraz trzeba czekać.
Też tak nie się na kompa zaraz o to chodzi.
To ja przystopuję i się odezwę. No, to jesteśmy z powrotem, świat się ładnie wygenerował. Ja otworzyłem, zobaczyć co to jest. Ojej. Tak, to... Tu zbierzemy sobie nasz bonus chest. Ładne ity, piękne wprost. Bardzo się przydadzą. Okej, ale niestety to jest zima. Oj, co tak klatkuje? Zaraz. Żeby nie było... Bam.
Mamy się
Mm, muzyka i dźwięk, ustawienia graficzne. Poziom M I P mappingu. Chmury wyłączymy. Alternatywne bloki. No jasne, że szybka. Może nie będzie aż tak klatkować. Ile F P S-ów? Malutko coś. Ojej, ale klatki. Hmm, hmm, hmm. Oczywiście początek Minecraftowego survivalu, ścinamy drzewa. No kto nie ścinał drzewa w Minecrafcie? No chyba nie ma takiego kogoś.
Dobra,
Są ludzie, którzy może siekierami nie ścinali drzewa, ale że nie ścinali w ogóle, to nie ma. A żeby nie było, że ja coś co oszukałem. Oczywiście poczekajcie, bo... No i super. <laughs> Oczywiście.
Ale to mi szybko włączone to. Oj, szybko włączone.
<laughs> Mamy sześć minut nagrania, a ja zrobiłem nic. <laughs> Ściąłem dwa drzewa. Ustawienie graficzne.
Stworzyłem świat.
Pełne.
Zaraz, ustawienie drugiego osoby. Czat wideo. A to nie, to ja ten. O, już jest, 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 jest. Więc game mode jeden. Widzicie, nie da się nic, żadnych z tych cheatów. Więc możemy w spokoju sobie ścinać drzewka. Oho. No i jak widzicie, hops, hops. Oczywiście te świerkowe są za wysokie. Trzeba się do nich podsadzać. Tak pomyślałem, byście to wy właśnie, wy, moi wierni widowie, pi- widzowie pisali mi w komentarzach, co mam robić w tej serii.
Tobie.
Bo ja myślałem... No, nie myślałem jeszcze. Stworzyłem sobie świat, ściąłem kilka drzew. No i pierwszy odcinek jest fajny. To jest... O, jeszcze kobra trochę nakopię. Z tego co widzę, wezmę kilof. O, jeszcze węgiel. Hop, hop.
Ludzie są jakieś nowe mody w Minecraft i tamte świątynie podwodnej?
Piszcie mi w ogóle w komentarzach, co ja mam zrobić, bo ja nie mam pojęcia. Ja mogę grać normalnie na żywo, tak jak normalny survival Minecraft, czyli budować się. Albo mogę robić jakieś challenge i w ogóle. Nie wiem, jak tam chcecie. Mi to jest naprawdę obojętne.
Zamknij sześć pokoju, ale to są trzeba.
Tak, mamy na szczęście kilka świeczek, to możemy wejść troszkę głębiej do cave'a.
Tylko
Tak. To ja wykopię tego węgla. Tylko zaraz coś. Yy, nie wiem. Pisz, napiszcie mi też w komentarzach, jak zrobić timelapsa na Bandicamie. Bo ja nie mam pojęcia.
Ten lasem co to jest?
Bym, nie wiem, jak kopał coś, czy ten, no to mógłbym po prostu zrobić timelapsa.
Na przyspieszenie.
Tak na razie kopiemy węgiel drewnianym kilofem i co to ma być? Na razie jest nudno.
Za niedługo będziemy zdobywać Nether, walczyć w ogóle. Więc jest.
Teraz drewniany kilo. Następny odcinek diaksowy.
Tak, oczywiście odcinek następny nagram zaraz, ale wrzucę to wam też dość szybko. Więc wiecie, będziecie mieli szybko, fajnie, miło, zgrabnie. Ja lubię wrzucać odcinki, nagrywać, bo to jest dla mnie czysta przyjemność, ja z tego zysków.